Wolontariuszy w Zabrzu jest 350, wyruszyli w miasto od 6 rano, chodzą po całym Zabrzu, nawet myślę, że poza granicami.
Do swoich znajomych, nie
Na koncercie, no co, mamy pojazdy militarne opancerzone, będą pokazy militarne, mamy strzelnice, gofry sprzedajemy, jest punkt szybkiego czytania z możliwością zapisania się. Na scenie będą zespoły alternatywne, rockowe, bluesowe. Gwiazdą wieczoru będzie Rahim. Po południu jeszcze mamy jedną gwiazdę, Rezonans Contutti. Na licytację mamy przeznaczone różne dziwne rzeczy, fajne. Dużo jest obrazów przeznaczonych przez spółdzielnię mieszkaniową z Pastel. Mamy gadżety z Górnika Zabrze, gadżety z fundacji i różne fajne gadżety przeznaczone na WOŚP-a przez różnych prywatnych ludzi. Naprawdę myślę, że warto tutaj być z nami i warto się przyłączyć i pomóc dzieciakom.
Potrzebujemy więcej. Jest nas czworo.
Proszę bardzo.
Dzięki. Nie, dziękuję.
Tanie wina są dobre, bo są dobre i tanie, tanie wina są dobre na imprezowanie. Tanie wina są dobre, bo są dobre i tanie, tanie wina są dobre na imprezowanie. Tanie wina są dobre, bo są dobre i tanie, tanie wina są dobre na imprezowanie. Tanie wina są dobre, bo są dobre i tanie, tanie wina są dobre na imprezowanie.